Ale niefortunna sprawa, bo mamy czysto.
Lecą.
Ale co no?
On ma na górze MK.
Ja mam auga.
No.
Tak, dawaj, ukryjemy, no.
Nie wiem jak to.
1 KP ma jeden. Dead.
Do ciebie. No.
Dead dwóch.
<laughs> Dwóch. Dobra.
Nie wiem, czy na wyspie kogoś nie było. Lama tu jest. I na tej wyspie jest, pa, na tej solo wyspie. Dwóch, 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 pa, jak lecą.
Ta.
Rakiet. White. White.
Alright.
I nie ma mamo. Ja jeszcze to.
No dawaj, trzeba zabijać.
Dawaj, dawaj.
Ja mam 200 pingów.
Jak?
No nie wiem, dobra, już mam git.
Ej, chłopy gdzieś się strzelały koło nas. Pa, pa, pa!
No wiem, ta.
Ten co? Jaka artroza. A tamten gdzie?
Tu.
Trafiam w czołg, bo ty dużo w czołg bijesz.
Ja wiem, ale nie mogę teraz strzelić.
Ktoś może dostać?
Gdzie jego teammate?
I on jest tutaj do góry.
Tak?
Co to kurna jest?
Za drogiem chyba jest.
On jest na drzewie tutaj.
Nie. Ciekawe.
Ej, czemu nasz czołg nie niszczy? Ej, co jest, że ja w nie... Nie wiem, w jego działko strzelałem. Nie wiem, jak to nie działało. Czuję się.
Damy radę, lamę biją. Dawaj.
Tak.
3, 4, go.
Jezu, ja mam takie przyzwyczajenie, że chciałem od razu budować, nie?
Za nami, za nami, za nami.
Ja? To widzę. Tak?
Dat jeden.
W czołgu był.
Czołgu, ta. Biją się gdzieś.
A, na domkach, widzisz?
Na tym domku. Tak, go tam.
Okej, tego na impulsu walę. Cracked. Dead.
No i.
Tam na dropie są, dawaj. Nice.
Dobra.
Na dropie jest. White. Dead, nice. Trzeba się dobrze pozycjonować, nie? Bo to jest pierwsza gra dopiero. Tutaj to wiadomo, bo nie będą ogary. A chłopy, chłopy, chłopy.
O! Tak? 30 right.
Kamień 06, o, ale nickname. Kamień.
Crack, dead.
Dawaj, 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 dawaj. Są tam, gdzie zabiliśmy pierwszy chłopa, patrz tam na górce. Pa, jaki dead rotecik, pa!
Ja. Link.
Tam jeszcze furą jadą.
30.
Dead jeden.
No w domku będzie siedział, tam jest zone.
Nie. Niż drzewo, no. Pa, jest z furą jedzie.
Tam. 50 crack.
Dead.
1. O, wiem. No nie wiem, 2 na 1 to ciężko. Stoi to na kucaku tutaj. Tym impulsem w łapie, on ucieka.
Masz jakieś impulsy?
Nie.
Dead. 24 kile. 51 punktów, czekaj. Nie, 49. Aj. Ale bez budowania to każdy może wygrać. Ja lecę na górę tutaj full, tu są dwie bronie. Dwa ługi. Dead. Jeszcze jeden na górze wylądował tam. Dead dwóch.
Pod nami się biją. Crack. Tu lata pod nami. Poleciał, on ma 0.
Gdzie?
Nad nami. 60 white.
Kolejny dead.
50 white.
Dead. Wiesz?
Tak, chilluję.
To na jednym solo możemy to sobie grać chyba.
Tak, typy idą chyba. No.
A.
Ta, wyszli.
Dawaj tamtego. Ja lecę za nim.
A gdzie drugi poleciał?
Już się niech rozdzielają. To jest taktyka na Menela. Bardzo mało ma. Dead.
Tak, bo to wolę. Czołg w nich jedzie.
Ja pierdzielę, no. Spoko fun.
Trzeba tu się spróbuję zatrzymać.
Dawaj w czołga strzelaj, no. Dawaj do góry ma chłop. Padł, padł.
Ja uciekał od ta.
Chodzimy tam, dawaj. Dawaj. Dawaj, cior, dead. Dawaj.
Okej.
Zajebiście idzie.
Ojej. Okej, nie? <laughs>
No nie da się nic zrobić, no. Ja pierdzielę.
O, lecimy.
A dawaj. Zabili się. Be buddy może, be buddy, bo chłop jest powalony. Wybijam. Nie dostałem niestety.
Na mnie. Ja mam 0. 0 ma. 62, 62, nice. To do tego krzaku nie bił.
Nie na mnie jest.
Tak, tego.
Do jeden.
Ja rozwalam to. Nie no, te wszystkie kile podwędzasz.
Za dobrego ma Majma.
Jak daję po 66 white.
White za drzewem. Dead.
Tam jest dwójka na kucaku.
I jednego zabiłem.
Tak jest. W tym krzaku jest dotek.
Okej.
Zero ma.
Dead.
Za tym drzewem jest.
Jest, ale te kile tu latają. Mamy <laughs> 22 kile. Ej, Jezu, ale tak cię kieruje, masz... O, chłop padł. Chłopie, masz 4 kile, ja 18, nie? Takie kery, Devon.
No zabierasz wszystkie.
Tak, tak, tak.
Ja mam spada.
1.
Kolejny dead.
Super. Ten czołg ma loa jak coś.
A, niszczę go. Jezu, ale mam dobry aim po prostu.
O, snajperka jakaś.
A chłopa tam tagują. Dead.
Jest tam prawie. Na mnie? Dalej. Gdzie oni są?
Chłop ucieka do samochodu.
Ty na mnie na plecach. Zero ma. 60 white, 60 white.
No ja mojego zabijam w takim razie.
Robię uniki. Szybko, pas, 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 bo on nie dobija mnie.
Mojego zabiłem.
O Boże, jak on kampił się na plerach. 60 white dostał, ale się uleczył trochę. Gdzieś tam.
A już nie widzę go tam. Idę ci ponieść. Ta fura jest nabombiona, przysięgam, nie? No, ale się śmiejesz, to jest... Nie, no ta... Ktoś widzi, co się dzieje z tą furą? Przede mną na górce są. I to boty są.
Ty, kurwa, ale... O panie.
Chodź, czołg walimy, dawaj. Na dole w czołgu 1 HP ma. Mocno pobijani są.
Ty wybiło go, tego czołga.
Czołg tego. Nice, dawaj.
50 white, 50 white, 70 white.
Dead.
Te beczki walnąłem nas.
A chłopy są na lucie, pa. Dawaj, walimy.
No.
BL set i dead. Dobra, biorę lucik z nich.
Też.
Ewon.
No jestem dead, mam 2 na 1.
Ja pierdzielę. Ale zdupcyłem. Dead jeden.
Nice. Super. Uważaj tylko. Nice, patrz tam na stację. Super. Na stacji jest chyba jeszcze jeden. Gdzie na tobie?
A wiem.
Ja pierdzielę. Nie, no nie opłacało się tej łódki, mi się wydaje chyba. Chciałem stację zniszczyć, ale w ogóle nie wiem. My bad. Ale mega unlucky, trzeci win by był. A chłopy idą jak coś. Idą na domek idą.
Przód stronę?
Ten pojedynczy domek. Można się zakraść tam. A, widzieli mnie. Strzelam do nich.
Tak. 0 ma 1. Nice.
Waliłem tego chłopa na działku? Nie. Jeszcze nie, nie, nie.
Nie wiem, tego To steruję mu.
Odsuń się, odsuń się. Dawaj tego ostatniego na działku, dawaj. 3. Czekaj, jak będziesz go widział.
Kurde, no.
Dawaj, teraz. 3, 4, go.
50, 26 white? 50.
Dead. Zniszczyłem. Uważaj, uważaj, Devon. O.
Ta.
Dead. Był na budynku. On już tak ucieka.
Ta, za drzewem tam jest.
Ale ma farta. Jeszcze impulsem ucieka.
Od lewej biegnie full. A tam daleko 27, 50, 30 white.
Tak. Jest dwa tyk, może że w zonie padnie. Czołg tutaj koło mnie, chodź.
Uważaj z górki.
O no.
Beczka.
O kurna. Bo...
Chodzą mnie tutaj w dół.
Nie, nie, będziemy dead raczej. Dead jeden na tym.
Tu. Zejdź tu, zejdź tu, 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 on ma 30 white.
Ta, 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 ta. Ja pierdzie, co za debile to były.
Na blisko. Zero ma.
Dead. Kurę niszcz.
Ja się muszę ten. W krzaku siedzą. 30, 60.
Teraz zabiłem.
Ja mam 0. No nie mogę nic zrobić, w krzaku kampią typy.
A. Nie ma jak. Ajajaj. Aj.